Siemano, oto krótkie oprowadzenie po Melinie, a więc zaczynamy. Oto rzecz najważniejsza, czyli nasza ściana chwały. To tutaj są wszystkie browary, jakie wypiliśmy. Tak się to prezentuje. Dalej posiadamy rzutnik, na którym oglądamy filmy. Zgaszę światło i zobaczycie, jak to fajnie wygląda. Ok, zapalę. Wygłuszenie mamy zrobione z wytłaczanek po jajkach. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy dwa fotele V I P do oglądania. Dalej jakiś stolik. Mamy tutaj klawiaturę, myszkę, jakieś kanapy, panel sterowania, głośnik. Posiadam też głośniki na rogach, żeby była lepsza przyjemność oglądania filmów. No i z tego pokoju to tyle. Przydałby się tutaj remont. Jeszcze gorzej wygląda to od zewnątrz. Jak chcecie, mogę nagrać kolejny filmik, jak to wszystko wygląda od zewnątrz i w innych pomieszczeniach. No a tymczasem zapraszam Was do zbiórki. Elo.